dziewiętnastego stycznia, druga niedziela zwykła. W sumie niby niedziela zwykła, ale każda niedziela nie, nie jest zwykła. To czas na spotkanie z Bogiem.
W dzisiejszych czytaniach Pan Bóg zachęca nas do tego, byśmy byli Jego sługą, żebyśmy pełnili Jego wolę, ale tak naprawdę to nie chce tylko tego, żebyśmy Mu tak tylko i wyłącznie służyli, tylko chce, żebyśmy byli świadectwem, żebyśmy przyciągali swoim przykładem czy swoim słowem ludzi do Niego, żeby mogli być zbawieni.
W drugim czytaniu święty Paweł wzywa nas, mimo że jest to krótki fragment i na pierwszy rzut oka nic nie mówiący, święty Paweł wzywa nas do tego i mówi nam o tym, jakimi chrześcijanami powinniśmy być. Że jesteśmy powołani do świętości wespół ze wszystkimi i mamy na każdym miejscu wzywać imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa. Nie sami, ale we wspólnocie.
Pan Bóg chce, żebyśmy przejmowali się życiem, życiem innych, ich zbawieniem, ich relacją z Panem, żeby nie było nam to obojętne, bo sami się w pojedynkę nie zbawimy.
W dzisiejszej Ewangelii słyszymy, jak Jezus przychodzi do Jana Chrzciciela i Jan daje świadectwo o Jezusie, mimo iż go wcześniej nie znał, zobaczył zgodnie z obietnicą, która została mu objawiona, gołębicę, która spoczęła nad Jezusem.
Dzięki temu wiedział, że to jest Syn Boży, że to jest Mesjasz i Zbawiciel. I nie został z tą wiedzą sam, tylko zaczął o tym głosić i dał świadectwo.
I jeśli dostąpiliśmy łaski wiary, to nie zostawiajmy jej tylko dla siebie. Głośmy ją innym.